Sylwia Jarmołkiewicz, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejne wydanie programu z cyklu Kwadrans z Ratusza. A dzisiaj o sprawach bieżących będzie mówił prezydent miasta Inowrocławia, pan Ryszard Brejza.
Proszę Państwa, dwa konkursy. W pierwszym w ogóle żadnego protokołu z posiedzenia komisji, która obradowała w sposób zdalny, jak to udowodnili eksperci niektórzy, ileś tysięcy wniosków członkowie komisji niektórzy rozpatrywali przez kilka minut. No to jest nieprawdopodobne. Żadnych protokołów, żadnych podpisów, żadnego uzasadnienia. Dlaczego jednym pieniądze dano, a innym nie? To jest dokładnie odwrotność tego, co dzieje się w Unii Europejskiej. Przecież my, aby uzyskać wsparcie z Unii Europejskiej, musimy przygotować dokumentację, musimy odbyć wiele spotkań, konsultacji odbyć, zatwierdzenia, potwierdzenia. Bardzo jawny proces przyznawania środków finansowych odbywa się w Unii Europejskiej. To sobie bardzo cenię. Ja też muszę się tłumaczyć mieszkańcom Inowrocławia z decyzji, jakie podejmuję. Muszę je uzasadnić. Często bardzo trudnych. Dlaczego odpady tyle kosztują? Dlaczego bilety autobusowe tyle, a na basen wejście tyle złotych? Ja muszę bronić decyzji, jakie podejmujemy jako samorząd, czy mi się to podoba, czy nie. Natomiast co robi rząd? Rząd nie. Rząd rozdaje miliardy złotych swoim. Głównie swoim. Wójtom, burmistrzom, nie wiem, radnym, tym, którzy <laughs> głosują na nich. Trudno mi to powiedzieć, bo to dosłownie te ręce opadają. Wyobraźcie sobie Państwo, że podzielono kilka miliardów złotych naszych podatków. Mieszkańców Inowrocławia nam nie dano ani złotówki na jakiekolwiek inwestycje, a dano te pieniądze innym miastom, gminom, mieszkańcom innych miast. Wnioskowałem o to, aby przekazano nam środki na projekty takie jak na przykład budowa magazynowej, jak budowa ulic lokalnych w Inowrocławiu, tych osiedlowych, nieutwardzonych, budowę kanalizacji, żeby ulice nie były zalewane przez wody opadowe po deszczach, na budowę sali gimnastycznej do jednej ze szkół czy do drugiej, do kolejnej szkoły, na doposażenie, remonty, na budynek mieszkaniowy nowy, na remonty starej substancji mieszkaniowej, na obiekty kultury. Proszę Państwa, mógłbym wiele tutaj wymieniać tych projektów, które zgłosiłem do rządu. Nikt z rządu nie powiedział, dlaczego nam nie przyznano środków finansowych. Dlaczego mieszkańcy Inowrocławia nie zasługują na wsparcie tych inwestycji? Bo po prostu nie muszą tego mówić.
Przewidując inwestycje na kolejne lata, przygotowujemy przebudowę skrzyżowania ulicy Marulewskiej z Szymborską i Andrzeja. To jest skrzyżowanie ze światłami sygnalizacyjnymi w tej chwili. Bardzo trudne miejsce od strony komunikacyjnej. Tam nie ma ścieżek rowerowych. Kilkaset metrów, z 200 metrów może od tego miejsca już jest ścieżka rowerowa prowadząca w kierunku Osiedla Rąbińskiego. Bardzo trudne jest miejsce dla autobusu komunikacji miejskiej, które mają problem z włączeniem się do ruchu w ulicę Cegielną, zjeżdżając z ulicy Marulewskiej. Chcielibyśmy bardzo, aby te dwa skrzyżowania, to pierwsze oraz to drugie przy pawilonie, w którym do niedawna funkcjonował klub Przydomek, niestety do niedawna, przy ulicy Marulewskiej Cegielnej, przebudować te dwa miejsca, poszerzyć w pewnych miejscach pasy ruchu, wybudować ścieżki rowerowe, chodniki i skomunikować je z tymi trasami, które znajdują się w pobliżu. Tak, aby chociażby rowerem można było z osiedla Piastowskiego, wjeżdżając na ścieżkę rowerową właśnie w rejonie Cegielnej Marulewskiej, móc zjechać z niej na Rąbinie bezkolizyjnie, w miarę bezkolizyjnie <laughs> oczywiście, ale po wyznaczonych ścieżkach, dojeżdżając do Rąbina oraz i do Solanek. To są plany dalekosiężne, ale również możliwe do zrealizowania, może nawet szybciej niż w sytuacji ulicy Solankowej i Świętego Ducha, o czym wcześniej tutaj mówiliśmy. Przygotowujemy koncepcję, potem będzie projekt. Bardzo ciekaw jestem oczywiście opinii mieszkańców. Przebudowa tego skrzyżowania pozwoli na to, że ruch powinien być bardziej płynny dla kierowców samochodów osobowych, ciężarowych tam przejeżdżających. Dzisiaj bardzo często mamy sytuację taką do czynienia, że kierowcy oczekują na przejazd. Nikt nie przejeżdża przez skrzyżowanie, a oczekują, bo światła czerwone nie pozwalają na wyjazd. W ten sposób dochodzi do blokady. To miejsce powinno być miejscem z udrożnionym, płynnym ruchem, bo to jest rezerwa, którą powinniśmy wykorzystać.
Zostań ze mną dzień, rok dłużej, przecież wiesz, bez ciebie trudno żyć. Błagań, zaklęć, czas się zużył, nie zostaniesz dzień przygasły lampką, jaką jeszcze chce się tlić. Zostań ze mną dzień, rok dłużej, przecież wiesz, bez ciebie trudno żyć. Błagań, zaklęć, czas się zużył, ty zostaniesz dzień przygasły lampką, jaką jeszcze chce się tlić. Zostań ze mną dzień, rok dłużej, przecież wiesz, bez ciebie trudno żyć. Błagań, zaklęć, czas się zużył, nie zostaniesz lampką w oknie, dzień przestaje tlić się być.
Nie odwieszaj kapelusza, nie pocieszaj. Płaszcz, parasol nie odwieszaj, nie pocieszaj. Nie chcę, nie głaszcz chociaż raz, proszę nie udawaj kas. Nie kłam, przecież z inną się spotykasz, nie kłam. Przecież z inną się spotykasz, nie kłam. Przecież z inną się spotykasz, nie kłam. Przecież z inną się spotykasz, nie odwieszaj kapelusza, nie pocieszaj. Płaszcz, parasol nie odwieszaj, nie pocieszaj. Idź już, starczy jeden raz twoich komplementów kas. Nie kłam, przecież z inną się spotykasz, nie kłam. Przecież z inną się spotykasz, nie kłam. Przecież z inną się spotykasz, nie kłam. Przecież z inną się spotykasz, nie odwieszaj kapelusza, nie pocieszaj. Płaszcz, parasol nie odwieszaj, nie pocieszaj. Srebrnousty, nie mów mi, że to o mnie myślisz, śnisz. Nie kłam, przecież z inną się spotykasz, nie kłam. Przecież z inną się spotykasz, nie kłam. Przecież z inną się spotykasz, nie kłam. Przecież z inną się spotykasz.